Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię cenić trzeba, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem, jak mnie dziecko do zdrowia przywróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwo uniosłem powiekę i zaraz gotów byłem do twych świątyń progu iść zawrócone życie, podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świerzop gryka jak śnieg biała, że panie, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą, miedzą zieloną. Na niej z rzadka ciche grusze siedzą. Niechaj mnie Zośka o wiersze nie prosi, bo kiedy Zośka do ojczyzny wróci, to każdy kwiatek powie wiersze Zosi, każda jej gwiazdka piosenkę zanuci. Gwiazdki srebrzyste, kwiatuszki zielone będą ci całe poemata składać. Ja bym to samo powiedział, co one, bo ja się od nich nauczyłem gadać. Bo tam, gdzie ikwy srebrne wody płyną, byłem ja niegdyś, jak Zośka, dzieciną. Teraz daleko pojechałem w gości i znowu mnie los nieszczęśliwy goni. Przywieź mi, Zośko, z tamtych gwiazd światłości. Przywieź mi, Zośko, z tamtych kwiatów woni.
Bo mi zaprawdę odmłodnieć potrzeba. Więc wróć mi, Zośko, z kraju, jakby z nieba, do kraju tego, gdzie kruszynę chleba podnoszą z ziemi przez uszanowanie dla darów nieba. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie winą jest dużą popsować gniazdo na gruszy bocianie, bo wszystkim służą. Tęskno mi, Panie, do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie, bądź pochwalony. Tęskno mi, Panie. Tęskno mi jeszcze i do rzeczy innej, której już nie wiem gdzie leży mieszkanie, równie niewinnej. Tęskno mi, Panie, do beztęsknoty i do bezmyślenia, do tych, co tak mają za tak, nie za nie, bez światło cienia. Tęskno mi, Panie, tęskno mi owdzie, kto o mnie stoi i tak być musi, choć się tak nie stanie. Przyjaźni mojej tęskno mi, Panie.